Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj jak co sobotę polecam jakąś książkę. Dzisiaj będzie to książka doktora Lennarta Müllera, Exodus śladami wydarzeń biblijnych. Tak ona wygląda. Książka nie najnowsza, książka, którą mam chyba już z dziesięć lat wydana, a nawet dłużej, popatrzcie, Muza S A wydała w Warszawie w dwa tysiące drugim roku tą książkę. Książka bardzo porządnie wydana i książka, no właśnie, o czym to jest książka? To nie jest komentarz do y, Księgi Wyjścia, jest to raczej zapis pewnej, można powiedzieć, pasji y, archeologicznej autora, który jest, już teraz nie pamiętam czego jest tym doktorem, mam wrażenie, że on nie jest archeologiem, nie wiem, czy nie jest jakimś właśnie prawnikiem. W każdym razie, yy, pasji prawdziwej, pasji bardzo solidnej, która po prostu, yy, gdzie on analizuje tekst biblijny, księgi, można powiedzieć głównie Wyjścia, ale nie tylko, bo też troszeczkę wcześniejszej genealogii, trochę o Józefie, który oczywiście gdzieś tam rozpoczyna się w Księdze Rodzaju, ale który mówi w ogóle o tym, skąd się wzięli Żydzi w, w Egipcie. Trochę również pisze, to jest chyba najciekawsza część tej książki, o tym, gdzie tak naprawdę to przejście przez Morze Czerwone nastąpiło. I powiem wam, to co mi się bardzo w tej książce podoba, to że on traktuje tekst biblijny poważnie. To znaczy traktuje go rzeczywiście, że skoro Biblia mówi o cudzie przejścia przez Morze Czerwone, nie kombinujemy z żadnym Morzem Sitowia, nie kombinujemy z żadnym mitem założycielskim, że tam sobie coś tam dopisali, żeby im pasowało i że to teraz trzeba tak szanować z tradycji, z miłości i że to w ogóle nie wpływa na wiarę, bo to, to wszystko są takie, powiedzmy sobie, koncepcje współczesne, które ewidentnie mają wpływ na wiarę, które ewidentnie oduczają zaufania Bogu, które ewidentnie nie tworzą niczego dobrego w Kościele, niezależnie od tego, jak właśnie jakby się nie deklarowało, że, że one są takie po prostu no, jakby neutralne. No nie są neutralne. Albo się wierzy w to, że Bóg przeprowadził przez Morze Czerwone, albo się nie wierzy. Albo się wierzy w to, że Chrystus zmartwychwstał, albo się nie wierzy, albo się wierzy w to, że Chrystus powróci, albo się nie wierzy. To jest ten sam poziom ponadnaturalności w tych wszystkich trzech wydarzeniach. Zaprzeczanie jednemu nie może pomóc w wierze w dwa pozostałe. A więc książka ciekawa, książka, przez którą się na przykład dowiedziałem o tym, że istnieje takie ciekawe miejsce i to słuchajcie, nie pomiędzy Egiptem a Półwyspem Synaj, ale raczej pomiędzy Półwyspem Synaj a y, Półwyspem y, Arabskim, gdzie jest taka podwodna autostrada, to znaczy jest wał usypany ileś tam dziesiąt metrów poniżej poziomu morza, po którym faktycznie gdybyśmy odsłonili te dwie części morza po dwóch stronach tego wału, no to ci, ci właśnie Żydzi byliby w stanie przejść. Myślę sobie, że to jest czymś bardzo, bardzo ciekawym, dlatego że no, generalnie morza nie są płaskie co do zasady, tak? Zdajemy sobie sprawę, że to dno może być na przykład w takim, w tak, w taki sposób mo- może wyglądać. I co z tego, że odsłonimy sobie ponadnaturalnie yy, yy, wodę, jeśli musimy iść w dół pod takim kątem i pchać się do góry pod takim kątem, jeszcze po jakichś tam dziwnych, powiedzmy, nie, nierównym zupełnie, kompletnie yy, pełnym skał, które niedawno były podmorskimi skałami yy, podłożu. A więc zwróćcie uwagę, że yy, no właśnie, yy, większość ludzi zresztą, która dzisiaj gdzieś tam takie różne dziwne koncepcje przedstawia, w ogóle tam nigdy nie było, tak? Siedzieli gdzieś tam sobie za biurkiem w mniej lub bardziej liberalnych seminariach zachodnich, no i sobie wymyślali, no, że to tak, siak, owak. Natomiast tenże pan Miller, który chyba tam z całą rodziną sobie pojechał, zadał sobie trud, posprawdzał, ponurkował, porobił jakieś tam zdjęcia satelitarne. I powiem wam, że w tym sensie jest to czymś bardzo ożywczym i zachęcającym. W ogóle polecam, aby ktoś miał trochę pieniędzy z jakichś chrześcijan, żeby może zrobić coś podobnego, bo naprawdę myślę, że wbrew pozorom paradoksalnie na takie właśnie badania, bo to są po prostu badania, pieniędzy brakuje, dlatego że nikt dzisiaj na tak zwanych, no powiedzmy na mainstreamowych uczelniach takiego czegoś by nawet nie, pewnie by nie, nie otrzymał pieniędzy na to. A są to rzeczy bardzo ekscytujące, bardzo ciekawe. Także wszystkim wam, którzy chcecie poznać troszeczkę jakby tekst, właśnie nie tekst, ale spojrzeć na tekst Księgi Wyjścia i trochę Księgi Rodzaju w trochę innej perspektywie. Dużo też w ogóle o Józefie, o tym, jakie mamy świadectwa o Józefie z, z tego czasu, o tym, że tak naprawdę trochę wpuścił w niewolnictwo ród egipski, czy tam ten naród egipski, o czym mamy wzmianki w tekście biblijnym, tylko nam prawdopodobnie to nigdy nie przychodziło do głowy.
Dużo ciekawych rzeczy, dużo o tym, jak wyglądały te miasta, które tam, te spichlerze, o których czytamy. A więc tak naprawdę dużo historii i dużo tego, czego gdzie indziej nie ma, a więc właśnie świadectw historycznych, które są dzisiaj ciągle dostępne, czy to w zapisach, czy w zapisach kopalnych w archeologii. Polecam bardzo tą książkę. Moją wiarę zbudowała i zachęciła mnie do tego, żeby się pewnych rzeczy nie bać, żeby szukać, bo jak Biblia mówi, kto szuka, ten znajdzie i trzeba się tego trzymać. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że historia potwierdza prawdziwość Twojego słowa. Daj nam wiarę i dam nam ufność, Panie, i też dziękuję za taką książkę, która to wzmacnia, żeby właśnie Tobie ufać, na Tobie polegać i szukać, i znajdować. Bądź, Panie, w tym uwielbiony. Z Bogiem i do zobaczenia.